Szanowni Państwo, drodzy kolejarze, zbliżają się święta Bożego Narodzenia. To czas, na który co roku czekamy z wielką niecierpliwością. Czas, który kojarzy się nam z rodzinnymi spotkaniami i radosną atmosferą. Czas, w którym najbardziej cenimy chwile spędzone z najbliższymi. Tegoroczne święta będą jednak inne niż dotychczas. Panująca sytuacja zmusza nas do zmiany wielu planów. W tym roku nie zbierzemy się na firmowym spotkaniu opłatkowym, aby złożyć sobie życzenia, uścisnąć ręce i wspólnie zaśpiewać kolędę. Być może również świętowanie z rodziną odbędzie się w mniejszym gronie niż w latach wcześniejszych. To dla nas wszystkich specyficzna i trudna sytuacja. Mam jednak nadzieję, że mimo tych okoliczności uda nam się odnaleźć chwilę radości i bliskości. W tym roku, jak nigdy wcześniej, życzenia zdrowych i spokojnych świąt znaczą tak wiele. Właśnie dlatego chciałbym Państwu życzyć zdrowia, radości, ciepła i wzajemnej serdeczności. Wykorzystajmy tych kilka świątecznych dni na refleksję nad tym, co naprawdę ważne. Niech ten szczególny czas będzie wolny od codziennych trosk, a nowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok przyniesie dobre zmiany, pomyślność i szczęście. Jednocześnie dziękuję za Państwa pracę i zaangażowanie w mijającym, jakże trudnym dla nas wszystkim roku. Szczególne podziękowania kieruję w stronę kolejarzy, którzy będą pełnić służbę w okresie świąteczno-noworocznym. Mam nadzieję, że w przyszłym roku świąteczne życzenia i podziękowania będę miał szansę złożyć Państwu osobiście, a dzisiejsze obostrzenia będą obecne już tylko we wspomnieniach i anegdotach. Tego życzę sobie i Państwu.